Witamy Państwa, zapraszając na mecz towarzyski. Siły są wyrównane i bez wątpienia mam nadzieję, że zobaczymy widowisko piłkarskie najwyższej klasy.
Najbliższe dziewięćdziesiąt minut powinno nam dać przedsmak tego, co zobaczymy w meczach o stawkę. Dziś wystąpią wszystkie gwiazdy, ale w grze dla przyjemności, bez presji o wynik, a zatem zapraszamy.
Rozpoczyna się spotkanie, ogłuszający doping, fantastyczna atmosfera. Oni długo czekali na ten mecz. Deco teraz. No i Ronaldinho. Wmieszał się w to wszystko obrońca. Zidane teraz. Beckham. Van Bommel. Teraz Ronaldinho. Ładny rajd teraz na skrzydle. Teraz Zidane. Ryzykownie, ale się udało. A teraz Beckham. Świetny zwód. Udane zagranie, dobry przechwyt. Indywidualnie, ale w pełni skutecznie, doskonały dribbling. Dobre przejęcie i wciąż jest przy piłce. Teraz Van Bommel. Ronaldinho teraz. Bramkarze lubią takie łatwe piłki. No i Beckham. Świetnie teraz interweniował. Do kogo zagra? Chwila oddechu. Mamy aut.
No i Zidane. Wysoka piłka. Ach, wyczuł zamiary. Bramkarz musnął tylko piłkę. Tymczasem rzut rożny. Roberto Carlos teraz. Świetnie zablokował ten strzał. Poza linię końcową, obok bramki i wznowi bramkarz. Zidane. David Beckham teraz. Obrońca opanował tę piłkę. Ronaldinho. Przytomnie zagrali obrońcy. Eto teraz. Powrót obrońców. Czekamy na dośrodkowanie.
Bardzo inteligentna gra w obronie. Zawodnicy świetnie pilnują swoich pozycji.
Deco teraz. Teraz Eto. Cóż za... Wyciągnął się jak struna. No i Ronaldinho. Okazja. Prosto w ręce bramkarza. Beckham. Dobra piłka. Powinien dośrodkowywać tę piłkę. Ach, jak ładnie i spokojnie. No i Eto. Odzyskuje straconą piłkę. Teraz odzyskał. Udało się obronić. Tymczasem będzie wznowienie od bramki. Ronaldinho teraz. Dobrze przejął to niskie podanie. I znów są przy piłce. Wzdłuż linii, dobrze. Ładne dogranie i zagranie głową do bramkarza. A teraz Beckham. No i Zidane.
I teraz byle dalej od bramki. Teraz Ronaldinho. Strata w środkowej strefie i jest okazja do kontry. Eto'o. Zatrzymany atak przez obrońcę. Ronaldinho. Szansa! Czy dośrodkuje? Natychmiast. Uwaga! Ładnie! Słupek, odbita piłka, ale wciąż w grze. Będzie dośrodkowanie. Dobra wrzutka. Uderza. Ach, ależ teraz obronił ten strzał.
Widać, że bramkarz pilnuje, aby żadna piłka nie przedostała się w pobliże jego bramki.
Zidane. Dokładnie górą tam do niepilnowanego zawodnika. Dobra, długa piłka. Beckham. Wysoko, ładnie do napastników. Eto'o teraz. Dobry przechwyt. Mark van Bommel teraz. Ach, jak efektownie zagrywają. Zdołał przejąć tę piłkę. Ach, strata i jest szansa. Końcami palców teraz broni. Ma tam dużo miejsca w polu karnym. Dobrze wybił i daleko. No i Beckham. A teraz Beckham. Sporo emocji w tej pierwszej połowie, ale cóż z tego, nie oglądaliśmy żadnej bramki. Po tym uderzeniu będziemy mieli rzut rożny. Będzie strzał. Przyznany rzut rożny.
Roberto Carlos teraz. Wybija teraz bez namysłu. Udany przechwyt i co zrobi dalej? Odzyskał teraz. Beckham. Można zachwycać się techniką. No i Ronaldinho. Brawa dla obrony. A sędzia kończy pierwszą połowę, w której było sporo ciekawej gry.
I dużo sytuacji podbramkowych.
Próby, próby i jednych, i drugich. Myślę, że na razie bramkarze wychodzą obronną ręką, stąd nie zobaczyliśmy żadnej bramki, ale może w drugiej.
I raz jeszcze chwila przypomnienia najlepszych sytuacji z pierwszej połowy meczu.
Obaj trenerzy mieli trochę czasu w przerwie, żeby coś może jeszcze pozmieniać w taktyce swoich drużyn. Myślę, że kibice czekają teraz na dalszy rozwój wydarzeń w tym spotkaniu. David Beckham teraz. No i Deco.
Nie wierzę, by dzisiaj ktoś był w stanie pokonać tę obronę.
Teraz może być groźnie. Van Bommel. Deco. Ach, teraz dobre przejęcie. Zidane teraz. Dokładniej wiedział do kogo. Ależ znakomita okazja. Dobre zagranie obrońcy i odzyskanie we własnym polu karnym. Ronaldinho. Piłka znakomicie adresowana.
Ci obrońcy wyglądają jak prześladowcy dla napastników.
Błąd obrony, czy zdołają go naprawić? Och, świetnie to zrobił. A teraz Beckham. Pociągnął tam trochę na skrzydle. Partnerzy czekają na dośrodkowanie. Wybicie głową poza pole karne. Teraz Deco. Brawa dla obrony. Zdecydowanie odebrał tę piłkę. Brawo, ładnie przejął teraz to podanie. No i Beckham. Rożny. Jak rozegrają ten stały fragment gry?
Ronaldinho teraz. Ładnie, szybko tam do przodu. Ależ oni są dziś nie do przejścia. Wyraźnie grają na czas. A teraz Roberto Carlos. Wiedział, gdzie zagrać. Beckham. I znów groźny ten atak! Ma intuicję. Deco teraz. Czysto, zgodnie z przepisami. Szeroko, przy bocznej linii. Dośrodkował piłkę. Dobre, długie podanie. Dobry przechwyt i okazja do ataku. Teraz Ronaldinho. Teraz Eto'o.
Nie wierzę, by dzisiaj ktoś był w stanie pokonać tę obronę.
Złe to podanie i szybkie przejęcie piłki. No i Ronaldinho. No i Deco. Przechwycenie piłki. Po odbiorze do napastnika. Dobre przejęcie na połowie przeciwnika, to może być kosztowna strata. Jak wykończy tę akcję? Bez namysłu? Bramkarz tylko spojrzał z politowaniem na niego.
O takim uderzeniu powinniśmy chyba wszyscy jak najszybciej zapomnieć.
A teraz Beckham. No i Zidane. David Beckham teraz. Obrońcy dziś imponują swą grą. Deco.
Tym razem offside.
Popatrzmy, był spalony czy nie? Przejęcie piłki w środkowej strefie. Ładna akcja oskrzydlająca. Okazja do dośrodkowania. Gospodarze, gol jeden zero, brawo!
Strzelenie gola podbudowało wiarę w grę i siebie tego zawodnika.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz jego maestrii. Dośrodkowanie mistrza takich zagrań nie może się skończyć inaczej niż bramką. Długo, bardzo długo, aż do drugiej połowy piłkarze kazali nam czekać na pierwszą bramkę w tym meczu. Dobre przejęcie. Roberto Carlos teraz. Ależ mija obrońców jeden po drugim. Dobre wejście obrońcy przed własnym polem karnym. No, znakomicie przygotowany technicznie. Dobrze wyprowadza. Trochę miał szczęścia, ale udało się. Muszą uważać teraz obrońcy. Czy był tam spalony? Chyba nie. Zagranie do środka. Udanie odbił głową poza pole karne. Ach, co za bramka!
Oto doskonały przykład na potwierdzenie moich słów, że aby strzelić gola, nie należy uderzać mocno, ale dokładnie. Proszę popatrzeć, z jaką precyzją napastnik umieścił piłkę w dolnym rogu siatki.
W powtórce widać, że nic tu nie da najlepsza obrona. To jest po prostu mistrz, a ten gol to konsekwencja jego ogromnych umiejętności. Perfekcja godna podziwu. Beckham. Poraża swoją techniką, są bezradni. I kolejna akcja zakończona w okolicy pola karnego. No i Eto'o. Jak to się zakończy? Ach, z jakim poświęceniem. Ronaldinho! Strzał z dystansu.
Bramkarzowi naprawdę należą się gratulacje za obronę tego strzału.
Ofiarnie teraz broni i wciąż zachowują jeszcze szansę na zwycięstwo. Ależ znakomicie dalekie podanie do kolegi z zespołu. Bardzo groźnie! Szkoda, tuż nad poprzeczką.
Oj, gdyby wykorzystał tę okazję, miałby już na koncie dzisiaj dwa gole.
Wciąż starają się zdobyć zwycięskiego gola.
Druga połowa prawie dobiega końca. Obie drużyny mają na swoim koncie tyle samo bramek. Dobre zagranie. Ten obrońca jest dziś nie do przejścia. Ależ okazja! Blisko i okazja. To trafienie może przesądzić o losach tego spotkania.
Wyraźnie widać, jak ważne było to, że podkręcili tempo gry. Zdobyli bramkę i zaczynają panować na boisku.
Fantastyczna bramka zazwyczaj popisuje się asystami, ale tym razem uraczył nas golem. Talent czystej wody. Znakomicie przejął to niskie podanie. Bardzo wyrównane spotkanie, ale ostatecznie udało im się przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
Kapitalny, zwycięski gol pod koniec meczu. Wielka radość dla zespołu i trenera.
Włodku, dziękuję Ci za cenne uwagi do dzisiejszego meczu.
Kończymy transmisję, przypominając powtórki najciekawszych sytuacji w tym meczu.